Uwielbiam Konrada Eleryka, który, może mówię tu za niego, nie powinienem tego mówić, ale i tak zdradzę.
Mhm.
Konradowi Cyprian przestał w pewnym momencie w ogóle pisać słowa, linie. Bo Konrad zawsze przychodził na plan i po prostu mówił, co, co to kurwa jest, co to jest? To tak się nie mówi, nie? Kurde, skąd ty mieszkasz?
Ale, no ale właśnie Konrad mieszka na Grochowie obok mnie, ja go regularnie widzę.
Na Grochowie nie mieszkałeś chyba, nie? A ty wyświetli... No, no.
Mija mnie rowerem.
Więc Cyprian w pewnym momencie położył na to, wiesz, mówi, dobra, sam se pisz.
<laughs>
E, I jest taka wstrząsająca scena na takiej mowy pogrzebowej na pogrzebie e, tego Kaszuba, gdzie Cyprian powiedział, masz tu coś powiedz, nie?
Mhm.
I to Konrad sobie poczytał Biblię, to Konrad...
To jest jego. Ja cię.
Znaczy to jest Pana Boga, nie? No, cytuję.
Tak, ale w sensie on to sam jakby, wow.
Nie, nie, że, że w ogóle nie ma sensu. Czasami pamiętam takie kolubryny dla tej, a on tak, stał i mówi tak, co ty robisz? A on mówi, ale Cyprian mówi do niego, ale tu chciałbym, żeby to przed, wszystko tu powiedział. On nie, tak, nie, to, co ty robisz? I, I on mówi, że on powie tylko, co ty robisz i więcej już nic nie powie.